Zarazem wygłosił prelekcję poświęconą fotografii przyrody.
Lęborskie Centrum Kultury Fregata oraz Lęborski Klub Fotograficzny zaprosili miłośników przyrody i fotografowania do Centrum Informacji Turystycznej Brama Kaszubskiego Pierścienia. Goście mogli spotkać się z przyrodnikiem Bogusławem Kotlarzem. Jedną z jego pasji jest fotografia, którą systematycznie zajmuje się od sześciu lat.
Fotografia to raczej hobby, natomiast no, ornitologią się, to taka moja pasja już od, mówię, trzydziestu lat, gdzie, gdzie również biorę udział w różnych badaniach ornitologicznych i, i akcjach y, y, liczenia ptaków, obserwacji i tym podobne, inwentaryzacji.
Bogusław Kotlarz jest nauczycielem i laureatem wielu konkursów fotograficznych, a także autorem zdjęć i artykułów do wielu czasopism, kalendarzy i folderów. Zrobienie zdjęć, które przedstawił przyrodnik na swojej wystawie, zajęło mu aż pięć lat pracy.
Nie jest to proces szybki. Do, do takich zdjęć trzeba się przygotować wcześniej, to znaczy przede wszystkim odpowiednie czatownie stworzyć, wybudować, bo jak wiadomo, no, ptaki do człowieka się nie zbliżają na ogół zbyt blisko. Sprzęt też nie pozwala na, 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 na fotografowanie z dużych odległości, żeby te zdjęcia wyglądały, powiedzmy, w miarę efektownie. Stąd no, trzeba ukrycia robić no, w miejscach, gdzie te ptaki występują, więc jest to poprzedzone obserwacjami.
Efekt tak znakomitej pracy zawdzięcza połączeniu dwóch swoich pasji. Przyrodnik zdradza, że dla znakomitych zdjęć potrafi spędzić jednorazowo dwanaście godzin w czatowni.
Wraz fotografując przy, przy karmiku, no, wyglądałem przez wizjer taki w tej mojej czatowni, czy ewentualnie jakieś ptaki przyleciały. Natomiast w pewnym momencie sikorka bogatka, która, która siadła mi najpierw na obiektywie, potem, potem właśnie do, do tego wizjera podleciała i prawie, prawie oko straciłem, bo <laughs> zaczęła dziubać. Z kolei myszołów siadł na, na czatowni. Akurat była to z materiału czatownia, więc siadł mi na głowie praktycznie, także szpony poczułem w pewnym momencie na, na swojej głowie.
Podczas spotkania wygłosił prelekcję, podczas której przybliżył słuchaczom